Nagrywa się?
A ja mam ten? A ja mam założyć maskę?
<laughs> Nie, dobrze wyglądasz. <laughs> Halo, mamy CF Moto. Będziemy jechać na wyprawę. Co jest potrzebne, żeby zabrać? Żeby coś...
Kamera. Taśma. Do srania.
Mało.
Nie wiem po co to. Latarka. Trytytki różne długości.
No.
Pała na rolnika. Wężyk do spuszczania paliwa z tirów.
Co masz w pochwie?
Tu dalsza część trytytków.
<laughs> Więcej trytków.
I mamy też do zaklejenia tego. To się kończy, ale to zestaw weźmiemy dodatkowy.
Dobra, co dalej, co dalej? Co jeszcze bierzemy?
Mamy to. To jest ważne. Nawigacja, żebyśmy wiedzieli, gdzie dojedziemy. Rękawiczki. No i pojawia się problem.
Tak? O kurna, jaki nóż.
No i myślałem tu to zmieścić, ale
No mieści się.
tu nie wchodzi.
A, nie mieści się.
No tutaj on wystaje, widzisz.
No, brakuje.
Tak nie położysz, bo nie zamkniesz. Patrz, dokładnie, sprawdź to.
No.
Zamyka się?
Brakuje.
Trochę?
Tyle. <laughs>
Dobra, to tu się nie zmieści.
Nie. Masz jeszcze jakieś dziury, gdzie można to wepchać? Ej, to jest spoko tu.
Ale tu zapomniałem, że tu muszę skręcać.
A. Tu?
Nie, tu nie.
Może do baku. Dużo masz paliwa?
Nie. Nie, bo nie. Mamy siodło, bo to jest wersja long.
No, to jest długie, długie siodło.
Dwuosobowa.
Dużo miejsca chyba, nie?
Tak, tak, tak. Tutaj możemy, ale tu są różne tam przeguby miejsca. Co tu jest jeszcze? Silnik tu jest, to nie, to nie.
Tam masz silnik?
No.
Ja mam z boku.
No i mamy tu jeszcze jeden pojemnik. Czekaj, bo tu tylko wyciągnę.
Co masz?
A tu gacie moje.
<laughs> Okej.
Tu mamy jeszcze miejsce. Ale też nie wejdzie.
Wystaje.
Wystaje? Może ktoś się nadziać, jak będzie siedział.
No. <laughs> A sam jedziesz?
Nie. Z kobietą.
O, to...
To będzie zadowolona.
W sumie to jest w tylnej części.
Dobra. Czekaj, bo to muszę schować.
Myte?
Myte.
A.
Dobra, trzyma się. Jedźmy dalej. To właśnie oto.
No.
To pas.
Dobra, co tu masz? Gdzie jeszcze?
No to już nie ma gdzie, no.
Wygląda jak bagnet.
Można by było tu, ale tu planuję kiełbasę schować i piwo.
I namiot chyba. <laughs>
Kiełbasę albo piwo. A to namiot też tutaj.
Okej, to może nie być miejsca.
Zostaje nam ostatnia miejscówka.
No, gdzie mu to włożyć?
Patrz, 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 jaki fajny schowek. Za dzyndra ciągniesz.
No.
Ciągnąłeś kiedyś?
<laughs> Daj pociągnąć.
No, pociągnij sobie.
Ale ręką?
To przy mnie tak. No i patrz.
No.
Tadam.
Jo. Daj tam.
Klucza mam.
Aż ciemno jak w dupie u CF Moto.
No i widzisz?
<laughs> Jest!
O kurde.
Co?
O kurde.
Krucafix. <laughs>
To już chuj po kolei.
Nie?
Czekaj, naciągnę dzyndzla.
Kurde, balans.
Nie, no nie naciągniesz dzyndzla.
Nie?
No patrz, ciągnę. I co, brakuje dużo?
<laughs> Dzyndzla czy brakuje?
No.
No, no style.
Nie da rady.
<laughs> No nie ma miejsca.
Nie da.
Kupujcie CF Moto, a nie wyjedziecie z garażu.
Wydacie pieniądze w błoto.
<laughs>
Ty, czekaj, tu może. Może się telepotać. Coś na trytki muszę przyczepić.
Gdzie było? A tu? Może tu masz jakąś dziurę, o.
Nie wejdzie.
A jeszcze szajsa.
A, tu nie wejdzie, czekaj co.
Jeszcze gorzej.
W wszystkich kładach, które miałem, się mieścił, tu się nie mieści.
Sprzedać kłada, bo piła się nie wkłada.
Dokładnie.
<laughs>
Tym optymistycznym akcentem zapraszam do zakupu.